Mam niebieski dom z niebieskim okienkiem. Niebieski to kolor wszystkiego, co noszę. Niebieskie są ulice i drzewa też. Mam dziewczynę i ona też jest taka niebieska. Niebiescy są wszyscy ludzie, co chodzą wokół. Niebiescy jak moja korweta. Tak w środku, jak i na zewnątrz. Niebieskie są słowa, które wymawiam i to, o czym myślę. Niebieskie są uczucia, które są we mnie. Jestem niebieski, daba diba Dubaj, albo di, albo daj, albo di, albo daj, albo di, albo daj, albo di, albo daj. Albo di, albo daj, albo di, albo daj. Albo di, albo daj, albo di, albo daj. Jestem niebieski, daba diba duba daj, albo di, albo daj, albo di, albo daj, albo di, albo daj, albo di, albo daj, albo di, albo.